Cześć, witamy się z Wami Łukasz.
Radek.
Dzisiaj o Diablo. W końcu zmusiłem Radka, bo Diablo to jedna z moich ulubionych serii gier. Radka, z tego co wiem, też.
Też.
W związku z tym, korzystając niejako z pretekstu, że wydawnictwo Open Beta wydało taką książkę, zostań na chwilę i posłuchaj, co jest spolszczoną wersją bardzo słynnego powiedzenia. Pogadamy o tym, jak Diablo powstało. Dzisiaj będzie tylko o jedynce oraz o tym, co wiemy o świecie tej gry z innych mediów.
Stay a while and listen.
Diablo powstało jako produkt, <laughs> potrzeba serca grupy pasjonatów. Czym się pasjonowali? No, zaskoczę absolutnie nikogo, jak powiem, że w latach 90. grupa nerdów pasjonowała się Dungeons and Dragons.
Wow, he's cool.
Yeah. Does him wanting to play with us again mean that he's turning into a geek? Or we're turning into cool guys?
I mieli genialny pomysł. Zróbmy Dungeons and Dragons, ale na komputer. Rewolucyjne. To był naprawdę dobry pomysł. Problem polegał na tym, że bardzo dużo studiów wpadło na ten sam pomysł mniej więcej w tym samym czasie. I to nam dało Baldur's Gate i w ogóle całą tą rewolucję i okres dominacji gier RPG-ów izometrycznych. Wśród nich Diablo nie wyróżniałoby się niczym, dlatego że pierwotny produkt tworzony przez Condor Studios, bo to właśnie nie robił Blizzard, tylko robił Condor, który potem został przez Blizzard kupiony, ale dojdziemy do tego. Wśród nich taką ważną postacią, która fajnie o tym opowiada na GDC, Games Developers Conference, możecie sobie na YouTubie znaleźć. Wstawimy tu może jakiś link, albo i nie. Jest David Brevik. Nie mylić z tym drugim panem, który podobnie się nazywa i tam w Szwecji tam robił coś brzydkiego.
Lepiej nie.
On był Amerykaninem. Chcieli zrobić grę turową, RPG, w której będziemy wchodzić do lochów i nawalać szkielety i gobliny. No i taką grę zrobili. A potem jak się skończyły pieniądze, a ta gra była jeszcze tak bardziej w powijakach, postanowili pojechać na targi. I wyjazd na te targi był tak rozpaczliwym aktem, że jak przyznaje sam David, pieniądze mieli tylko na przejazd w jedną stronę. Także na miejscu musieliby sobie, nie wiem, poszukać pracy, żeby w ogóle wrócić do siebie. Natomiast mieli nadzieję, że spotkają podobnych sobie nerdów, którzy mają trochę więcej pieniędzy i się jakoś dogadają. No i o dziwo dokładnie tak się stało. W celu jednak uatrakcyjnienia tej gry i tego projektu jako pewnej oferty biznesowej dorzucili graficzne elementy, które z Diablo tak dobrze kojarzymy, czyli te wszystkie kontrowersje religijne, tak, ukrzyżowane anioły, anioły nabite na pal, pentagramy, płonące pentagramy, krwawe pentagramy, odwrócone krzyże, płonące odwrócone krzyże i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Flaki, flaki, flaki.
Jak bardzo to było osadzone w narracji tej gry w ogóle? Jak ta gra nie miała scenariusza, więc nie było to osadzone w niczym. Pojechali na targi i tam spotkali Blizzard Entertainment, który akurat zbierał owoce swoich pierwszych produktów i miał troszkę, tak delikatną nadwyżkę pieniędzy. Pracowali nad swoim pierwszym dużym hitem, czyli nad Warcraftem 2 i o dziwo, piwniczaki z piwniczakami dogadali się i powiedzieli, no to pracujcie sobie spokojnie nad tą grą, nikt was nie popędza, my wam będziemy płacić. To by naprawdę cię zmotywowało do roboty, nie? Jakby ktoś powiedział, nie przemęczaj się, nie ma pośpiechu, my będziemy płacić, ty pracuj. W swoim tempie. No, produktywność spadła o 100%, można sobie to wyobrazić.
Zaskoczenie.
Blizzard ostatecznie spacyfikował Kondorów i Diablo zostało doprowadzone do porządku i wydane. Zostało zmienione na czas rzeczywisty. W trakcie developmentu wyleciała cała seria różnych bardzo pomysłowych, ale jednak dziwnych mechanik, które mogły tą grę jednak postawić w innym świetle.
Łukasz wspomniał Wam o tym, że to miała być gra turowa, ale abstrahując od tego, jest jeszcze jedna ciekawostka, bo poza grą turową miał być tam jeszcze zastosowany mechanizm mapy gwiazd. I ta mapa miała nam wskazywać tak właściwie czas, który nam pozostał. Im szybciej to zrobiliśmy, tym lepiej, a jeśli się nie zmieściliśmy w wyznaczonym czasie, to cóż, wtedy Diablo nagle stawał się nieznośnie silny i jego zabicie było praktycznie niemożliwe.
No, takich mechanik było tam dużo, dużo więcej. Zresztą pierwotnie miało być też dużo więcej postaci grywalnych, między innymi Barbarzyńca czy Mnich, który potem powraca. No właśnie, wszystkie te elementy powracają i są możliwe do znalezienia w dodatku do Diablo 1, czyli Hellfire, który, to ciekawostka, nie robił, tego dodatku nie robił Blizzard, ani North, ani żaden inny, tylko Sierra. I przekazano im wszystkie pliki po stworzonej podstawce, bo wtedy Blizzard North pracował już nad dwójką, no bo nie chcieli marnować czasu, wiedzieli, że mają hit w ręku i trzeba kuć żelazo póki gorące, no ale szkoda nie skapitalizować tak dużej liczby sprzedanych kopii, więc zalecili Sierrze, żeby zrobiła dodatek. I powiedzieli, macie tu wszystko, tylko wiecie, te stare pliki, gdzie są jakieś takie strzępki informacji po rzeczach, które skasowaliśmy, no to ich, broń Boże, nie dodawajcie do... No właśnie, zgadnij, co znalazło się na płycie z grą. Wszystkie te elementy, za co podobno tam się odbyła jakaś epicka kłótnia i awantura. Otarło się to o sprawę sądową. Natomiast dzięki temu no, dataminerzy dzisiaj mogą sobie pogrzebać w tych plikach, bo nawet w kopiach cyfrowych wszystkie te pliki pozostały. Jeżeli kupicie sobie Diablo z dodatkiem Hellfire na Gogu dzisiaj, to tamte wszystkie pliki są i da się wiele rzeczy odblokować, wiele questów skasowanych, bohaterów, itemów i tak dalej.
No dobra, ale pomijając to wszystko, pogadajmy teraz o tym, dlaczego Diablo urzekło tak wielu ludzi, co jest w tej grze dobrego.
No właśnie, a urzekło to niewątpliwie tak, udało im się. Zresztą prosty fakt. Kiedy wydawano grę, wyszli z założenia, że sprzedadzą około 100 tysięcy sztuk. No, pojawił się mały problem, ponieważ nie było to 100 tysięcy sztuk, a samych preorderów było 450 tysięcy. Więc samo Diablo 1 sprzedało się właściwie w 2,5 milionach sztuk, no i gra wciągnęła bardzo. Tu jeszcze dodam odnośnie tego, co Łukasz wspomniał. Hellfire rzeczywiście jest na Gogu. Jest to fajna ciekawostka, bo jest więcej poziomów, które możecie przejść. Ja przykładowo dowiedziałem się o Hellfire bardzo, bardzo późno, ale tam też jest taki mały smaczek. Co prawda trzeba pogrzebać właśnie w tym kodzie źródłowym, ale polecam Wam sobie poczytać o krowim levelu, bo ten krowi level skądś się wziął tak na dobrą sprawę i właśnie wziął się z wydania Hellfire, czyli dodatku do samego Diablo.
Tak, to znaczy tam jest bardzo wiele rzeczy, które jawnie nie pasują do klimatu Diablo i na przykład te dodatkowe poziomy, które mamy okazję przemierzyć, przypominają bardziej statek kosmiczny niż kolejne poziomy piekła. I zresztą, musimy wysadzić trującą roślinę granatem, no, musimy dużo dziwnych rzeczy zrobić, które w ogóle nie kojarzą nam się z tym, co prezentowało samo Diablo. Natomiast wracając do tego pytania, co w tej grze było urzekające, no przede wszystkim klimat, tak?
Oj tak.
Warto zwrócić uwagę na to, że ta gra nie była tworzona konsekwentnie w jednym kierunku od początku do końca. Jak sobie zobaczymy intro do gry, to tam nie ma w zasadzie żadnych informacji na temat zarówno gameplayu, jak i historii opowiadanej. Tak, mamy tam jakiegoś lisza, który przebudza się w jakiejś krypcie, nie ma takiej postaci w grze. Jest jakiś miecz wbity we wzgórze, jak sobie pogrzebiecie w tych plikach, albo lepiej obejrzycie, poszukajcie sobie na YouTubie ludzi, którzy już to zrobili, to dowiecie się, że to i był ważny miecz, ale ostatecznie wycięto go z gry i nie ma go tam. Tym niemniej klimat tego miasteczka, w którym w podziemiach katedry otwierają się wrota piekieł, to jest przy okazji fajne zderzenie tego, że to miało być Dungeons and Dragons pierwotnie, tak? I ta gra ostatecznie nie miała mieć bogatego scenariusza, a miała. No bo jak spojrzymy sobie na Tristram, to ono naprawdę nie wygląda na stolicę królestwa, tak? W którym król Leoryk rządził i oszalał i tak dalej. Tam 7 chat na krzyż, tak? I wszystkie te postacie są funkcyjne. Kowal naprawia nam broń, <clears throat> Adria sprzedaje nam potki i scrolle, a Deckard Cain identyfikuje przedmioty, ale przede wszystkim opowiada. No dobra, to przejdźmy, bo o gameplayu Diablo powiedziano już chyba wszystko, co się da. Nie ma sensu, żebyśmy tutaj dokładali swoją cegiełkę. Przejdźmy zatem do tego, o czym mówi się mało, czyli do świata Diablo. No to zacznijmy od tego, że marzenie twórców pierwszego Diablo spełniło się dość szybko. Po premierze dwójki i ogromnej popularności pojawił się Dodatek do Dungeons and Dragons, w którym można było grać w świecie Diablo. Tutaj mam akurat bestiariusz do tego dodatku, ale da się to nawet dzisiaj pozbierać. Tutaj po logo znawcy tematu poznają, że to jest trzecia edycja D&D. Kiedy Diablo okazało się sukcesem, Blizzard dość szybko podłapał to, co nazywamy współcześnie w nauce opowieścią transmedialną. Czyli postanowił sprzedać swoją historię, jakby jednocześnie ją reklamując w różnych innych mediach. Z czasem pojawi się również animacja, która miała promować trójkę przed jej premierą. Natomiast po dwójce pojawiły się pierwsze powieści i opowiadania. Tutaj wydawnictwo Fabryka Słów wydała <laughs> pierwszy tom, ciekawostka, pierwszy i jedyny. Nigdy nie ukazał się drugi. Znaczy wcześniej te książki wydawało wydawnictwo ISA, które niestety w bardzo smutny sposób zbankrutowało i utraciło te prawa. Te wydania z ISY, ja ich akurat nie posiadam, ale one mają obecnie bardzo dużą wartość na rynku wtórnym, także gdybyś coś przypadkiem ci się napatoczyło, to wiesz, pamiętaj o mnie.
To coś dla nas.
W każdym razie próbowała to przedrukować Fabryka Słów, nie udało się specjalnie, nikt za bardzo nie chciał tego kupować. Tutaj są dwie mini powieści, czy w zasadzie powieści, mają po kilkaset stron. Powiem delikatnie, one były lekko osadzone w świecie, który jeszcze nie do końca istniał. Dlatego, że w tamtym czasie uniwersum Diablo, czyli Sanktuarium, nie miało jeszcze finalnego kształtu, nie było aż tak bardzo przemyślane i to w tym medium, to znaczy w literaturze, to uniwersum się wykrystalizuje. Ale udała mi się gra słów, bo ostatecznie prehistorię tego świata możemy poznać w Księdze Kaina, a tu jest tytuł, w Księdze Kaina, która jest swego rodzaju bestiariuszem, ale też kosmologią i kosmogoniem tego świata, czyli jak ten świat powstał. I jest to opowieść bardzo gnostycka. Muszę przyznać, ktokolwiek to pisał, ewidentnie zrobił research w jakichś mitologiach, ponieważ nie ma tytułu na okładce, to znaczy ktoś był bardzo dumny ze swojego dzieła.
No, ciekawy zabieg swoją drogą.
Natomiast tutaj mamy Boga, Stwórcę, który dzieli się na dwa aspekty, tak? Aspekt dobry, aspekt zły. Aspekt zły jest o wiele większy, jak się okazuje, chociaż aspekt dobry jest o wiele potężniejszy i one jakby unicestwiają się nawzajem. Ten dobry to, tak jak powiedziałem o grze słów, kryształowy wojownik Anu, który po tej walce rozpada się i z niego powstają niebiosa, to stąd ten kryształowy łuk w niebiosach, a z tej złej wersji powstają płonące piekła. Ich konflikt jest dosłownie prehistorią tego świata i to jest to, co możemy sobie przeczytać w Księdze Kaina. Natomiast nas interesować będzie już przede wszystkim samo sanktuarium, które powstaje jako taka ziemia niczyja pomiędzy jednym a drugim. Za stworzenie sanktuarium odpowiedzialne są dwie osoby, dwa byty, czyli anioł i demonica, tak, czyli Inarius oraz Lilith. To nawiązanie do tego, czy w zasadzie przedstawienie skutków tej historii mieliśmy w Diablo 4, kiedyś do tego wrócimy. Natomiast wraz z jako ich potomstwo na tym świecie, który ma być ukryty przed oczami aniołów i demonów i ma nie brać udziału w wiecznej wojnie, to bardzo dobrze im poszło swoją drogą, zasiedlają ten świat potomkowie Inariusa oraz Lilith, czyli ludzie, którzy z czasem okazują się być bardzo potężni i tych potężnych ludzi nazywamy Nefalemami. Historię ich przebudzenia możemy przeczytać w trylogii Wojny Grzechu Richarda Knaka w 3 tomach. Niedawno wydawnictwo Insignis, bo to jest już z kolei trzecie wydawnictwo, które kontynuuje wydawanie tych książek po polsku, po ISie i Fabryce Słów. Niedawno Insignis zrobił tego dodruk, przedruk, gdzie wszystko jest zebrane w jednej książce. Powiem tak, ta historia jest naprawdę ciekawa. Gdyby mi ją ktoś opowiedział w takim opowiadaniu na 20 stron, to to opowiadanie bym bardzo polecał. To jest niestety 1000 stron dość marnej literatury. W związku z tym nie wiem, czy warto się w to zagłębiać i czytać. Może lepiej obejrzeć jakieś właśnie podsumowanie na YouTubie. Natomiast ciekawostka, którą chciałbym w tym miejscu sprzedać, jest to, że bardzo wyraźnie widać inspirację dla pana Knaka, co było dla niego inspirujące przy tworzeniu poniekąd historii, a nawet kosmogonii tego świata, a był to Lord Dunsany, do którego, jak się okazuje, zawsze wracamy, jak mówimy o fantasy. Na tym wzorował się Tolkien, a potem każdy wzorował się na Tolkienie, tak? Więc zawsze wszystkie drogi prowadzą do Lorda Dunsaniego, a konkretnie do bogów Pegany oraz jednego z tamtejszych opowiadań zebranych w tym zbiorze. W zeszłym roku wydawnictwo Vesper po raz pierwszy po polsku wydało zbiór tych opowiadań, więc bardzo serdecznie wszystkim polecam. Natomiast tutaj możemy spotkać, jeżeli interesowaliście się lorem Diablo, smoka Tragola, czyli tego, który jest bogiem i przewodnikiem nekromantów. Jest takim bóstwem reprezentującym równowagę i neutralność, którą wyznają nekromanci. Tym niemniej to również bardzo polecam. To jest akurat dobra literatura dla odmiany i tutaj możemy sobie przeczytać o stworzeniu świata i o bogach, którzy mieli hobby, które polegało na torturowaniu ludzi.
Przyjemności.
No, coś trzeba robić.
No dobra, Łukasz Was wdrożył w historię i pokazał książki, do których oczywiście zachęcam, chociaż nie do wszystkich naturalnie. No ale też trzeba by wrócić na chwilkę do samej gry. No wy na pewno kojarzycie to, tak? No to jest pierwsza część wydana na PC-ta.
I od tego się zaczęło, tak? Ja wam nie będę mówił o tym, jaka to jest gra, kiedy została wydana, bo to w internecie już pewnie każdy z was znalazł. Zresztą nie ma się co czarować, Diablo zna każdy gracz.
Ale masz fajne wydanie. Ja w tym bestseller mam StarCrafta z kolei. Natomiast pamiętam, ja Diablo miałem w wydaniu pudełkowym premierowym, gdzie na pudełku było po angielsku, gra była po angielsku, ale była polska instrukcja. No i w związku z tym, że byłem w wieku takim, no nie chcę strzelać, ale wydaje mi się, że miałem 9 albo 10 lat, no to ta instrukcja po polsku zadziałała ciekawie, weszła ze mną w ciekawą interakcję. Co prawda w grze nie wiedziałem, o czym to jest, bo nie byłem w stanie przeczytać, ale w instrukcji całą tą historię o płonących piekłach, wielkich złych i wojnie aniołów z demonami sobie przeczytałem, bardzo mnie to zainspirowało. I wyobraź sobie, że wkrótce potem w szkole była taka lekcja polskiego, moje zainteresowanie, pisaliśmy wypracowanie.
I o czym napisałeś?
Już chyba wiesz, co się wydarzyło, prawda? Moi rodzice byli w szkole, wezwani do szkoły, żeby określić, czy syn przypadkiem nie jest satanistą.
Mhm.
No. Niestety miałem pewną przerwę w graniu w Diablo wtedy w życiu.
<laughs> Ale jak sam zaznaczyłeś wcześniej, no Diablo miało ten swój klimat unikatowy, bardzo mroczny i to też nas do tego wciągało.
Mhm.
No i te wszystkie lochy, te 16 poziomów, przez które przechodziliśmy, było mega fajne. Chciałem użyć określenia fajnych, ale to trochę może nieodpowiednie w stosunku do tego, czego tak właściwie się spodziewać.
Mhm.
Mroczny, tak, przede wszystkim. No i też było ważne to, że te poziomy się zmieniały za każdym razem, kiedy się do gry logowaliśmy, więc to też był taki fajny, unikatowy system.
Mhm. To prawda, to bardzo zwiększało regrywalność, chociaż jak się zastanowimy teraz nad tym, bo potem otwierały się skróty, nie? Mieliśmy zwój miejskiego portalu, ale to nie było jedyne, mieliśmy też skróty. Jak schodziliśmy za każdym razem do głębszej wersji podziemi, tak? Tam były najpierw piwnica, potem katakumby, potem jaskinia i na końcu piekło.
Mhm.
Jak schodziliśmy do każdego nowego poziomu, to się otwierał skrót bezpośrednio na powierzchnię.
Tak.
No jak zeszliśmy do piekła, to się dosłownie otwierała szczelina prosto do piekła w tej wiosce.
Mhm.
Ciekawe, że nic z niej nigdy nie wyszło, nie? Tylko my mogliśmy wejść.
Tak. No, Diablo wydane na PC-ta na pewno kojarzycie, ale być może nie kojarzycie tego, że miało też swoją odsłonę na PlayStation 1. I tak na dobrą sprawę to jest jedyna konsola, na którą zdecydowano się stworzyć wersję. Planowano jeszcze to wydać, co prawda, na Sega Saturn, a że ja byłem wielkim fanem Segi Saturn, to bardzo żałuję, że ostatecznie do tego nie doszło. Nie znam powodów, mogę się domyślać tylko, że mieli poważny kłopot z konwersją na ich platformę, szczególnie, że Sega Saturn to specyficzna konsola, nie ma co mówić.
Mhm.
Aczkolwiek tak, zostało to wydane, różnic oczywiście trochę było, to nie jest to samo dokładnie. To, co wy na pewno możecie kojarzyć, to to, że nie mieli w ogóle opcji gry multiplayer, bo jednak Diablo było skierowane też do graczy, którzy chcą grać z innymi.
Mhm.
Natomiast mieli opcję split screena, co oznaczało, że mogłeś z kumplem czy z kimkolwiek pograć sobie na dzielonym ekranie na dwa pady. To jest całkiem fajną alternatywą.
I do czego zachęcam nawet teraz, no bo Diablo jest jedną z tych gier, do których wracamy, nie wiem jak wy, ja wracam do jedynki na pewno od czasu do czasu. Ale jeszcze taką ciekawostkę wam wtrącę, bo Łukasz też wspomniał o tych czterech poziomach, tak, od katakumb aż gdzieś tam wchodzimy do piekła. Jeśli zagracie w Hellfire, tam dodano jeszcze dwa dodatkowe poziomy. To oczywiście nie jest taka oficjalna wersja, no ale jest tego więcej.
To znaczy, to co jest w Hellfire nie jest narracyjnie kanoniczne, no ale gra jest dalej do kupienia, tak?
Tak.
Nie zostało to rozłączone. No dobra, no i na koniec ten moment dla ludzi, którzy niekoniecznie śledzili, czytali wszystkie narracyjne fragmenty grając w Diablo, na końcu jest to bardzo dziwne outro, w którym nasz bohater czy bohaterka wbija sobie kamień duszy w czoło.
Mhm.
I no, prawdę powiedziawszy, ja po przejściu gry spodziewałem się, że ten bohater będzie teraz fetowany, a tu wydarza się coś takiego bardzo, bardzo dziwnego i dostajemy już taką zapowiedź kontynuacji, ponieważ widzimy postać mrocznego wędrowca, który jeszcze jakiś czas spędza z mieszkańcami Tristram, ale zbiera się powoli do drogi, z czasem znika. I my tą samą zapowiedzią zapowiadamy kontynuację tego odcinka, gdzie będziemy rozmawiać o Diablo 2 oraz o tym, jak to uniwersum ewoluowało.